No i witam wszystkich ponownie i ponownie sobie na coś spojrzymy, a będą to tym razem takie okulary dla kierowców. A omawiany przez nas dzisiaj produkt to okulary przeznaczone dla kierowców marki Solano. Jest to dokładnie model S S dwieście cztery dwadzieścia siedem B. Okulary te zostały przeze mnie zakupione w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli już kawałek czasu temu, u pewnego optyka w kwocie około dwieście pięćdziesiąt złotych. Aktualnie okulary tego typu możemy kupić już o wiele taniej, w kwocie stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu złotych. Mamy tutaj czarną ramkę z poliwęglanu. Zauszniki również są czarne, wykonane z metalu i poliwęglanu. Szkła są szare, polaryzacyjne kategorii e, trzeciej. E, oczywiście jeśli chodzi tutaj o szkła, to mamy tutaj zastosowany filtr U V czterysta. E, posiadają one oczywiście polaryzację, a soczewki są w technologii tak. Szerokość między zawiasami wynosi sto trzydzieści trzy milimetry, natomiast wysokość soczewek z ramką wynosi czterdzieści sześć milimetrów. Do kompletu otrzymujemy takie oto twarde etui, które jest naprawdę bardzo solidnie wykonane, odporne e, na uszkodzenia i również tutaj e, otrzymujemy taką fibrę, dzięki której e, możemy tutaj e, czyścić e, szkiełka e, w naszych nowo nabytych okularach. Rozłóżmy sobie je teraz. Oczywiście my sobie to przetestujemy w świetle, jak to wszystko będzie się prezentować. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że od dwa tysiące osiemnastego roku używam ich codziennie. No i noszę już tutaj, wiadomo, ślady użytkowania, a noszę je codziennie, ponieważ e, jestem kierowcą zawodowym, także nie mogę się bez nich po prostu obejść. Jednym słowem są to klasyczne polaryzacyjne okulary przeciwsłoneczne, nowoczesne i wytrzymałe soczewki w technologii tak to nie tylko wyraźniejszy obraz, ale też lepsza polaryzacja i zwiększona odporność na zadrapania dzięki tutaj e, utwardzonej powłoce zewnętrznej. E, soczewki tego e, typu nie ulegają rozwarstwieniu, także jest to bardzo e, ważne, a użyty w nich e, polaroid po prostu zapobiega oślepieniu e, nas przez odbite światło od powierzchni błyszczących, takich jak na przykład woda, szkło czy śnieg. No tak jak mówię, są bardzo dobre dla kierowców. Jedyne, do czego mógłbym się tutaj doczepić, to na naprawdę bardzo takim dużym nasłonecznieniu, to jednak te słoneczko potrafi nas troszkę tutaj oślepić. Bardzo wielką tutaj zaletą jest to, że Nie zniekształcają one nam obrazu, nie przybliżają, nie oddalają. Wszystko jest tak jak należy. Tutaj mamy symbol tych oto okularów S S dwieście cztery dwadzieścia siedem B. Przetestujemy sobie je za chwilkę na sztucznym oświetleniu, ale także w normalnych warunkach. Całość jest naprawdę bardzo solidnie wykonana. Dobrze, spójrzmy sobie teraz w słońce. Totalne oślepienie. Dobrze, spójrzmy sobie teraz na tą lampkę. Jest znacząca tutaj różnica. Lampa nas tak nie oślepia jak w rzeczywistości. Spójrzmy sobie na kolejną z lampek. Także dają tutaj ochronę wzroku, jak widać. Spójrzmy, żaróweczki teraz nie widać, ale już dzięki okularom widać.
Proszę, musisz to wszystko zjeść. Pozostałe suplementy też ci zapewnię.
Reasumując, okulary Solano dwieście cztery dwadzieścia siedem B są naprawdę bardzo solidnie wykonane i ja ze swojej strony jak najbardziej polecam je każdemu kierowcy. I to by było na tyle z mojej strony. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.